Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z World of Tanks na moim kanale. Była dość długa przerwa, ale postanowiłem wrócić do nagrywania, ponieważ planuję aplikować na Community Insidera. No i żeby to zdobyć, to trzeba nagrywać, więc dość regularnie. I wtedy będę mógł lepszy content robić, więc stwierdziłem w sumie, że wrócę do nagrywania, jakieś streamy na Twitchu też porobię, bo czemu nie? I damy z heczka Webra może w ruchu? Nie damy. No, ale wracając, no i zagramy sobie dzisiaj 3 bitwy bądź 4 na żywo Typem 5 Heavy. Na dobry powrót. Wyposażenie, jakie tutaj mam, to jest HP Turbo Dosył. Osobiście ja wolę wozić fioletowe HP, żeby mieć więcej HP i eksperymentalne turbo, żeby mieć chociaż troszkę celniejsze działo. Ale większość ludzi poleca eksperymentalne HP i fioletowe turbo, żeby szybciej jeździć, a dość często tu pada magazyn i dość często to się pali, więc no można powiedzieć, że wskazane jest eksperymentalne, ale jakoś ja nie widzę problemu z tym, nie pali mi się w ogóle prawie ten type, w ogóle mi magazyn nie pada, więc osobiście postawiłem na fioletowe. Jeżeli chodzi o załogę, teraz wam się wyświetla na ekranie, nie jest ona jakaś najlepsza, ale jest. I co? Type jedyne jakie ma minusy to penetracja, bo mamy 298 bodajże, 290 to jeszcze mniej na goldzie. No ale są mocne heki, 120, 1100 średnich, przepraszam, 130 nawet. I minusami w pancerzu jest tak, ten wizjer, ten wizjer, no oczywiście garnek jest na zielono, nawet bez golda dla większości dych. I tym się nie powinno kontować, bo wchodzi wtedy tu, w te policzki. I najczęściej z zamorakiem w te policzki wchodzi. Więc najlepiej wychylać, jak macie przeciwnika powiedzmy tu, to no mniej więcej pod takim kątem, żeby skontować to, skontować wizjery i też trzeba uważać, bo jak ktoś ma APCR-y na goldzie, to może nam dać pierwsze kółko, ale jak wiemy, że ktoś ma hity, no to wtedy można troszeczkę bardziej to pierwsze kółko pokazać, bo często wchodzi w type'a za zero z hitów w gąsienicę, więc to już zależy, na jaki czołg wychylamy. Ale no właśnie najlepiej tak pod kątem 30-45 stopni wychylić na kogoś, żeby miał mniejsze szanse na przebicie. Mogę mieć spota, oczywiście, że mam spota odebra. KD jest Polak, może go wysadzimy? Nie, w dolną mu dam. Albo Bóg wierzy, dobra, w pierwsze kółko, aha. No to RNG, jak to RNG? Beczka na snajpie w lesie. Okej, tego się nie spodziewałem. Widziałem, że tu miała spota, ale spodziewałem się bardziej, że ona dojeżdża do heala, a nie, że stoi tam. Taranuje te budynki bokiem. 548 losuje. No, zdarza się też tak. Więc co?
No, o załodze powiedziałem, i o perkach, i o tym, żebyście nie zwracali uwagi na dźwięki. Szkoda, że za zero. Troszkę źle przycelowane, ale no, dał mi kara. Troszkę źle przycelowane, ale też powinno było to wejść. No, nie lata. Zasłonię garnek, bo on ma hity. Żeby mi może w ciało dał. Stoję do niego frontalnie, więc w sumie to jest głupie. Teraz zasłonię garnek, będąc troszkę skontowanym. No, mogłem poczekać. Spuściłem działo. Weszło. Znowu zasłonię. A, już nawet nie trzeba, bo został zabity. Jest tutaj mausik, beczka była KD, co jest tam jeszcze bez spota, lot Godzilla. O, jest Godzilla. W takim razie niegroźna jest dla mnie. Beczka przeładowała. Dobra, Arta KD. Także co, no, wszystko co mówię, powiedziałem. Wracamy do nagrywania. Do streamowania też wracam. A, szkoda, że nie poleciało. Fajnie, że Batchatynka strzela. Także, no, streamki będą na Twitchu, twitch.tv/rksfairew, macie w prawym górnym rogu. Odcinki też będą częściej teraz. I jakieś, no mówię, no, będziemy sobie grać. A wracając do typa, jest to według mnie najbardziej zbalansowany czołg obecnie w grze. No nie licząc DRAVECa, który jest przesadzony, z niego też możemy bitwy na żywo zrobić. Ale dzisiaj type. No beczka w gara mnie trafia. Z jakichś 400 metrów, 300 iluś obstawiam. Chyba weszło w piksel. No, weszło. Posłuchaj załoganta. No, baczatyjka się wściekła, znowu przeładował. Więc leci do ignoru, bo już mnie denerwuje. Nie leczę apteczką ogłuszenia, bo zostało 3 sekundy, a zaraz mogę dostać kolejne. Chcę sobie pod ten kamień podjechać. Co tam jest w lesie jeszcze? Street na pewno. A ja bym chciał tą Godzillę spróbować. No, jest Godzilla, ale nie mam bicia. Is. Beczka mnie przebija. No i naprawiłem ten i w sensie uleczyłem do załoganta i dostałem ogłuszenie, no. Ach, ta baczatynka. No, ta baczatynka będzie całą bitwę do mnie strzelać chyba. Tak mi się wydaje.
Batcza tynka, batcza tynka, batcza tynka. No, całą bitwę będzie do mnie strzelać. Niestety tacy gracze też się zdarzają, że sobie fokusują jeden czołg. Ale no co, no nic na to nie poradzę, no. Wybrał sobie mnie, no to muszę już z tym żyć. Wceluję się w Godzillę, może wyjedzie, a wyjedzie. Więc pesteczkę robimy. Także zapraszam was na Twitcha, jak już mówiłem. Aha, to nie za pestka. Zapraszam was na Twitcha, na YouTube odcinki będą może z 3 razy w tygodniu, może 4. Zobaczę, ile będę miał czasu na nagrywanie. I no bo chcieć to powiedzmy, że mi się chce, bo dawno tego nie, no dawno nie nagrywałem, jakoś tak naszło mnie trochę, żeby ponagrywać. Więc raczej będzie częściej niż rzadziej odcinki. Tak z 3-4 razy w tygodniu, może czasem nawet 5. Zobaczymy. TVP jest, skupiam, leci, nie wchodzi. Szkoda. Street się pojawił. Ale zanim ja przeładuję, to go sfarmię. Nic już w tej bitwie nie zrobię, bo pestka nie poleciała, szkoda. Zostało 300 AP, mogę celować. Spodziewałem się, że go sfarmię i chciałem się na Manti przestawić, ale no już nie zdążę niestety. Szkoda. Także w pierwszej bitwie mamy 3600 własnych i 1800 asysty. Mogło być lepiej, mogło być gorzej, no nie jest najlepiej to na pewno. Jest to słabo, znaczy poniżej moich średnich, no bo średnie tutaj mam 3 chyba równe 600 obecnie. Po 80 bitwach, więc też nie są jakieś duże jak na ten czołg. Już strzelałem tak, wiecie, bez skupienia, bo może wejdzie, może nie, niestety nie weszło. No i co? Teraz wam się wyświetlają wyniki końcowe tej bitwy i przechodzimy do kolejnej. Dobra widzowie, mamy drugą bitwę. Tym razem rzuciło nam stepy na 11 tiery. I w tamtej bitwie, jak już dobrze widzieliście na wynikach końcowych, przecież był jeszcze ten blind w Godzilla, więc było te 4200. Dalej to nie jest jakiś wybitny wynik, ale już nie jest zły. Jest taki, no, dobry slash przeciętny. Także co, no jedziemy lewo na przepychacz, bo jest dużo mięsa armatniego, Maus, setka, 60 TP, imbatable nawet można podciągnąć pod takie mięso armatnie. Chociaż nie zdziwiłbym się, jakby on pojechał na drugą stronę.
Jakoś by mnie to nie zdziwiło, ale zobaczymy, zobaczymy, gdzie pojedzie. Także jak już mówiłem, możliwe nawet, że dzisiaj, jak to będziecie oglądać, bo wrzucę to najprawdopodobniej dzień przed gwiazdką, 5 grudnia, to będzie stream jakoś z rana, koło 10 może, 9. Zobaczymy, do jakiejś 13 sobie posiedzimy, może 14. Zależy, o której odpalę. I co? I na pewno jakiś opening paczek świątecznych się zrobi. O, taki strzał w ruchu, nie trafiono w pancerz, fajnie. No, jakiś opening paczek się może zrobi. Jak coś będzie, zobaczymy. Ale to raczej w połowie, pod koniec miesiąca, bo na razie nie planuję nic. Raczej dopiero później. Ale coś się pomyśli, coś się pomyśli. Krosuję, no i idealnie mouse imbatable, bez spota w ogóle stoi w tym krzaku tutaj koło kamienia. Tego się powiedzmy, że spodziewałem, ale też nie do końca. Bo Easy i Karo przejechali bez strat. Niestety tylko ja poniosłem straty na tym krosie. Tutaj dałem w garnek M60. Dobra. Jest dzik, no. Z tym dzikiem nie chcę się mierzyć, pojedynkować. I tu mają dużo czołgów, a ja tu nie mam wsparcia. To był błąd, że tu przyjechałem. Muszę się wycofać i grać jakkolwiek pod naszych. Chociaż to jest raczej nie do zrobienia. On pokaże tu boczek, powinien przynajmniej. Zobaczymy. No, dobra, jestem debilem, tak szczerze. Bo wychyliłby troszeczkę bardziej, bym to przebił. Ale zawsze się strzeliłem. Dużo za wcześnie. Był to błąd, nie powiem, że nie. Ale no co, no zdarzają się i błędy, tak? Tu nie przebiję za duży kąt. Mogłoby wejść, ale to jest za bardzo ryzykowny strzał. Lepiej tu celować. I musi mocniej wychylić. I z podpałką, no bo właśnie tu mouse ma zbiorniki w tym miejscu. Więc jak chcecie z podpałką, to najlepiej właśnie tutaj. Muszę ich wyciągać pod moich. Aj, nie przebiłem. No 290 penki, więc to, żeby polosowało, to naprawdę trzeba mieć szczęście. On mi tu może dać zaraz w gara, bo jestem wysoki strasznie. Ale może nasi się będą bać grać. 100 KD. Mouse mi dał, weszło, dobra.
Polaka nie mam na plecach, więc mogę tu grać, bo Polak jest tu. Ale ja tu zginę prędzej czy później. No i dostanę podpałkę. W dupę pierwszym strzałem. I magazyn po naprawieniu zbiorników. No i właśnie po to tu jest eksperymentalne HP. Mówiłem, że mi nie pada. I padło mi dwa strzały pod rząd w sumie mi padły. I zbiorniki, i magazyn. Ale no szybki przejazd, przegraliśmy wszystko, więc w sumie tak szczerze, jakbym został tutaj, pokażę to może ze swojej perspektywy, jakbym został tu właśnie, to może bym oddał z 2-3 strzały więcej, bo bym był w stanie się cofnąć za ten, no bym był w stanie się cofnąć tu. I bym sobie zza kamienia mógł grać właśnie stąd i myślę, że z 4,5 by tu wyszło w tej bitwie, może nawet 5. Jak oni tak jechali. No mój błąd, źle zagrałem. Macie wyniki końcowe teraz na ekranie i widzimy się w kolejnej bitwie. Dobra, jesteśmy widzowie w ostatniej bitwie. W tym odcinku rzuciło nam jedenastki, ale na Himla. I jest 33 tysiące HP fulli. No nie jest to jakoś dużo jak na te randomy teraz. Bo teraz potrafi być po 35, 6, nawet po 40, jak rzuci... Jak się gra jedenastkami, no nie da dychę, no ale no na jedenastkach jest w stanie tyle być. I co, no jedziemy pod zamkową, no nic innego raczej bym nie grał typem na tej mapie, bo jest dużo dość hateków. Jest aż 7 na stronę, jak dobrze liczę? Tak, 7 na stronę. Ta Szenratę mnie blokuje, szczurek, nie mogę skręcać. Teraz zablokuję Isa, no cóż. Jestem grubszy, to mogę. Chcę skręcić pierwszy. <clears throat> Jedziemy sobie do D7, D8, tam stanąć oczywiście na nasypie. Jest to tam garnek po złej stronie, to mnie martwi. Ale tak ogólnie to powinno to dobrze wyjść. Chociaż boję się BZ-ki, bo to jest no jedna z najlepszych jedenastek, tak szczerze. I KR1, która ma pancerz. Jakiś IS-4, który sobie podjeżdża. Damy mu tu w bok. Chcę podjechać jak najbardziej do ściany, żeby nie mógł mi dać. Niech sobie nasza BZ-75 tu wychyli, ale niech nie myśli, że tu jej pozwolę grać, bo to jest moja miejscówka. No, zebrał. Mogę nawet tak bokiem, wydaje się, że prawie wszystko jest KD. Dobra.
Daliśmy pestkę. BZ zbiera, bo ma autyzm i nie wie, że ma 3 garnki na wieży. I 0 pancerza na nich. No ale jak kto woli. Oddał przynajmniej. Poczekam sobie, aż oni będą KD. Nie chcę wychodzić w wymiany, bo raczej mnie przebiją. Mam HP. Dobra, w sumie mam HP. Można spróbować. Dobra, odbili się. Mam pozycję. Teraz oni pode mnie wychylą mnie, ja pod nich. Więc jest lepiej. Zastanawiam się, czy mierzyć bardziej po garnku, czy on bokiem wychyli, nie, a robi side'a. A mogę go tam przebić. Jak poleci pestka oczywiście. Z tyłu silnika w tą pokrywę, ale nie poleciało. Ta esetka gra tak, że może jakoś bym mógł na nią grać. Zobaczymy zaraz. BZ ich KD, dobra, ja jadę. Ja podjeżdżam. Od środka, myślę, będę podjeżdżał pod tą esetkę. Żeby oni mi nic nie zrobili, ja sobie skleję setkę. Bo z górki nie będę dostał, bo właśnie ta strona jest lepsza. Musieliby stać tutaj, żeby mieć na mnie bicie obu Ebra, ale mu niestety nie dałem. Setka już jest tutaj. Forz na mnie wychylił, nie zauważyłem. Zbiorę jeszcze jedną, ale go skończę. Pół HP prawie tymi dwoma strzałami, no. Forz 155, mocna maszynka, jeżeli się umią wykorzystać. Kano celuje we mnie. Esetka też, ale ja sobie mogę zrobić tak. No, Kano przebił, bo on ma APC-ry. To nawet działem bym tego nie zasłonił, pocisk by przemknął. Grill KD. Jest tam jeszcze jeden grill, ale myślałem, że nie patrzy. Niestety nie wybuchła esetka. Nie mogę tu grać, bo te grille mnie sfarmią. Muszę spróbować grać na grille. Spróbuję zdążyć przeładować na heka, bo heki są mocne. Weszło za 1000. Niestety nie polosowało. Esetka jedzie po mnie. Więc chcę przekrosować tak, żeby grill nie miał bicia. I żebym mógł wyjechać może nawet na te grille? Esetka mi zmieściła to. No to tu na przejeździe się nie dziwię. KR1 mnie dobije raczej albo szakal niestety. Nie, nie dobili mnie. Grill KD nie patrzy. Więc może soczysty heczek za 1000 ponad wejść znowu. Ebr mnie skończy. Aha, no to... No... Jestem dziadkiem 60-letnim, nie umiem trafić w Ebra. Dziękuję. To mój statement do tej zaistniałej sytuacji.
KD, ale nie wiem który. Przez to, że tu są dwa, to boję się wychylić. No właśnie, drugi nie był KD. A już chciałem wychylić, bo już tak mój błąd, nie powinienem, no. Zagrałem jak gówno, ale jestem gównem, tak. Jestem gównem w tą grę. Dlatego wychyliłem jak gówno. Także no tyle, no. Jestem gównem i tyle. Po prostu. No to widzimy się raczej już w garażu. Wyniki końcowe wam pokażę od razu i całą sesję, jak to wyglądało dzisiaj. I tyle, więc widzimy się na wynikach końcowych tej bitwy. Także co widzowie, jesteśmy już w garażu. No, taka średnia bitwa, 4300 własnych, 2600 odbitych, wynik drużynowy, top damage, drugi exp. No i w sumie mogę wam raport finansowy nawet pokazać. No minus 50 tysięcy, bo ja nagram na goldzie. To jeżeli chodzi o sesję, to było 3864. No tak średnio, bo znaczy lepiej niż ja mam ogólnie, mam 3614. Moim celem jest to wyciągnąć do czwórki, bo type jest dość dobry i tą czwórkę bym chciał na nim trzymać, tak jak przykładowo na BZ-ce. Ale pod Moa bym też sobie tu pograł, bo w sumie 5, 6, 500 chyba, ta 500, no to na ten czołg to nie jest dużo. Uwierzcie, to nie jest dużo. Z moimi umiejętnościami jest troszkę gorzej, więc może być ciężko, ale ogólnie nie jest to dużo, więc może po jakichś męczarniach byłbym w stanie to domarkować. Także co? To było na tyle. Zapraszam na dzisiejszego streamka około, myślę, 10, 9 będzie na... Tutaj macie u góry Twitch TV slash pod RKS podłoga fairew. Link w opisie. I co? To było na tyle. Trzymajcie się ciepło. Cześć.